Yo, siemanko widzowie, em, to jest mój drugi filmik. Em, tak, także z Garten of Banban, ale tym razem pierwsza część. No wiem, nagrałem zero, a teraz jeden. No ale chciałem to zrobić po kolei. Dobra. Zrobię new game. No i zaczynamy. Dobra. Um, Dziwne, słyszę głosy dzie- dzieci śmiejących się. Nieważne. Um, a, i słyszałem, um, że da się dostać do tego miejsca. Tak, także jak w Garten of Banban zero. I to jest jakieś secret miejsce, no. I dzisiaj spróbuję się do niego dostać. Dobra. To zaczynamy. Okej. Jestem tu, nie? Dobra, zdobu-, zdobuję, zdobywamy tą kartę niebieską. Dobra, tutaj. Dziwne. No dobra, trudno. Biorę ten pilocik. A mi się zacina. Lagi mam. No lagi. E, mogę także nagrać inne horrory, jeśli byście chcieli tylko. Dobra, pilociku, tutaj proszę. O, proszę. A, a moja głowa. Da się, o, da się śmietniki przewracać. A, ale coś mnie zgliczowało. Dobra. Telepierdnął się. Miałem na myśli przete-, przeteleportował się do mnie. Dobra. Creative. Creativity. O, o. Czekaj, czekaj. Nie ma tu napisane, jak się nazywałem. Szkoda. Dobra, ten zielony duży ma na imię Jumbo Josh. Em, tego nie widzieliśmy w Garten of Banban zero. Pewnie to nowa postać. Tego tutaj też nie widzieliśmy w Garten of Banban zero. W sensie em, tego, tej tutaj tablicy chyba. Widzieliśmy czy nie widzieliśmy w Garten of Banban zero? Nie wiem. O, tu jest tego. Sti- jak on? Stinger Flynn. Tego też nie widzieliśmy w Garten of Banban zero.
No i jej lub je, jo, jego, ją... O! Ją widzieliśmy, tak, ją widzieliśmy. A, ona ma na imię Bambalina, okej. Tego też nie widzieliśmy, ma na imię Captain Fiddles, okej. Okay. Um, skoro mamy niebieską kartę, to... Wow. A gdzie ten, ten czerwony? Jak ma na imię ten um, Case siedem? Czy, czy, nie, Case sześć, przepraszam. Pomyliłem się. Dobra. Um, u, sześć jajek. Opila Bird. A, ona ma na imię Opila Bird. Okej. Ważna informacja. Żeby przejść grę, chyba. Nie wiem. Nie wiem, czy ważna, czy nieważna. Chyba ważna. No nie wiem. <laughs> Dobra. Teraz klikam tu ten guzik. I lecimy. Teraz mogę kliknąć tu, nie? Halo? O, działa. Dobra. Czemu nie mogę? A. Dobra, teraz tu. Mi się wydaje, że to będzie raczej krótsza część, no bo no. Jaki dziób ma. A, tam się klika. Jedz te jajeczka. Jajka są zdrowe. A. Um, potrzebuję... O, tu jest jeszcze jedno. I to chyba będą wszystkie. Tu mam, tu zebrałem, tu zebrałem, tu zebrałem i tu zebrałem. Tak, to są wszystkie. Jedz. Ostatnie jajko. Nie, no, ta niewidoczna bariera. O, karta. Żółta karta. Tu nie mogę się dostać. Da się kucać w tej grze? Nie, chyba nie. Nie da się niestety. Szkoda. Jak zauważycie, ustawiłem jasność maksymalną, żebyście wszystko dokładnie widzieli. Jak zdobywam ten secret, żebym mógł się dostać do tego oto tutaj sekretnego pokoju.
Dobra. Um, dobra. Klikniemy sobie. Dobra. A my w tym czasie rozwalimy tutaj przedszkole. Um, my teraz chyba, no, gramy jako dorosły szukającego swojego dziecka, nie? Tak. Umłotek. A Boże! Jak mnie wyrzuciło w powietrze? Tego nie wiem. No ale nieważne. Um, znaleźliśmy młotek. I ten młotek musimy chyba tu wykorzystać. Czekaj, my nie mamy pomarańczowej karty. Jest to jakiś przycisk? O, Pillow Beard, okej, no. A, dobra. Dobra, dobra. Chcieli mnie tutaj oszukać. Opa. Dobra. I klikamy. O Boże, tam bym nie chciał wpaść. No to bym nie chciał wpaść. Tam musi być ten... Mm, tego Garten of Banban zero. <laughs> Bo jak spojrzeliście się do góry, to widzieliście to oczy, nie? Mogę zacząć? Okej, chyba mogę. Dobra. Dobra, a więc to dobrze. Ten case sześć. Nikt nie ma chyba koloru żółtego. Ten ptaszek ma żółty, nie? Czy źle mówię? Ten ma niebieski. Ten ma pomarańczowy. On ma zielony. Ona ma biały. Ale zanim zmienię to na tego, na różową, musimy zdobyć sekrecik, który jest tu. Widzicie? To jajko?
Musicie tak poskakać sobie chwilę i klikać. I dostaniecie secret jajko. I teraz po prostu cofacie się, skakujecie opsa tutaj i jedziecie sobie z powrotem. Ajajaj. Ale mi się strasznie glitchuje, nie wiem dlaczego. Mogę wysiąść? Tak, mogę. I tu jest ten przera... Chyba ten ptak um, tego wspinał się tutaj. Widać po dziurach, po dziobie i no. Po skaleczonych nogach. I siódme jajko, co daje nam fioletową kartę. A co tam się kryje? Sprawdzimy sobie po, ja, po jak pokonamy um, tego ptaka. Um, jeśli go pokonamy oczywiście. Ale chyba tak. Tak. No. No zawsze pokonujemy jakąś postać chyba w każdej części, nie? No dobrze mówię, czy źle? Bo ja nie wiem. Dobra. A, tu mogę wyskoczyć. Dobra. I zmieniamy różowiutki. I pomarańczowa karta. Mhm, mhm. Nagle ten ptaszek sobie tak poszedł, nie? Ej, zostaw mnie. Mm. Za blisko. Droniku, proszę. Czyń honory. Klikaj. Klikaj to. Klikaj to, Boże Święty. A Boże. A! Umarłem. Przez to, że nie mogłem przejść. Ajajajajaj. Mam nadzieję, że zaczniemy, nie stracimy tej fioletowej karty. Straciliśmy ją? Zostaw mnie, ptaszoru. Nie, nie straciliśmy.
Proszę, proszę. Run! Nara! Nara! Nie do zobaczenia. Nie do zobaczenia. Dobra. Teraz sprawdzimy ten secret room. O, zadziałało. Tada! Tu jest secret room. Krzesełko ładne. <laughs> Ile komputerków. Idealnie da się po nich poskakać. Dobra. O! Waverly Mason, Class E. Okej. To nie daje nam zbyt dużo informacji. Czekaj, poszukajmy jeszcze tego. Bo... O, no wiedziałem, że tu jest tego. A on ma na imię Banban, dlatego Garten of Banban. Czyli on jest właścicielem tego miejsca? Ten case sześć? Czy no? Po prostu case sześć? Czy tam przypadek szósty? Nie. Um, czyli on jest właścicielem tego um, przedszkola, nie? Okej. To nam daje dużo informacji. Okej. Klas E, Adam Utman. Okej. Okay. Dobra. Um, czemu przyciski nie działają? Czy coś zrobiłem źle? Czy, czy coś zrobiłem źle, widzowie? Nie, raczej nie, nie? Nie. Nie zrobiłem niczego źle. Krzesło do kąta idzie? O, tu. A teraz muszę kliknąć na ten guzik. Już dosyć szybko się przechodzi tą grę. Dobra, kliknę guzik. Ale tu nie ma żadnych drzwi. Czy odpali się... A! Mam tam skoczyć? Ej, ja mam tam skoczyć, czy nie? Czekaj, jak mam skoczyć, to skoczę stąd. Trzy, dwa, jeden. Hop. Nie da się. Bariera mnie blokuje. Jakimś cudem.
A, windą! No trochę taka niebezpieczna ta winda. Ui. Ech. O kurde, no bardzo niebezpieczna, bardzo, bardzo. Jedziemy na dół. My sobie staniemy tutaj i rozglądajmy się. Za, po, za tego, um, za Garten of Banban dwa może. O kurde, co się dzieje? O, kto to? Kto to? Kto to? Kto to? Kto to? Patrz, jakaś zielona ręka! To ten, jak on miał na imię? Jumbo Josh! Skoczę. Ech. O kurde, spadliśmy. Już koniec? Tak szybko? No dobra. To na dzisiaj koniec. Em, życzę wam jeszcze miłego dzionka. Em, no, do, do zobaczenia. Do następnego razu.